Witam serdecznie widzów portalu sport egit kropka p l. Dzisiaj nas nie widzicie, mnie, Emila Mareckiego i Krzyśka Betkiera. Nasz operator wideo po meczu musiał szybko biec na autobus do Olecka. Ostatni autobus trzeba zaznaczyć, dlatego, dlatego dostał od nas wolne. Rodzinne święta są najważniejsze. Dzisiaj nas nie widać, ale słychać. Stomil Olsztyn zremisował dwa dwa z Wigrami Suwałki. Jest to trzeci remis drużyny Mirosława Jabłońskiego na własnym stadionie w tym roku kalendarzowym. To dzisiaj spóźnił się na to spotkanie piętnaście minut, nie widział żadnej bramki, bo Stomil bardzo dobrze wszedł w to spotkanie. Już druga minuta Grzesiek Lech bardzo pięknym strzałem pokonał bramkarza gości. Później, chwilę później już było dwa zero, bo Rafał Kujawa dorzucił bramkę z bliskiej odległości i wszyscy już myśleli, jakie to będą fajne, fajne piłkarskie święta, zwycięstwo na własnym stadionie, a tu niestety Wigry strzeliły kontaktową bramkę jeszcze w pierwszej połowie, a w drugiej, w drugiej udało im się zrobić to, do czego dążyli od początku drugiej połowy, czyli, czyli do remisu, a nawet do zwycięstwa, bo, bo tak naprawdę Piotrek Skiba uratował ten zespół przed porażką, bo w dwóch sytuacjach sam na sam będąc wybronił, wybronił tutaj i nie musiał trzeci czy czwarty raz wyciągać piłki, piłki z bramki.
Tak, to po tym dwa zero, po szybkim dwa zero wyglądało, jakby Stomil chciał jeszcze bardziej pogrążyć przeciwnika, dobić, jeszcze strzelić jedną bramkę albo jeszcze jedną. I zapomniał troszeczkę o obronie, popełniał kuriozalne błędy i dopuszczał do sytuacji, tak jak mówiłeś, sam na sam z Piotrkiem Skibą. To się zemściło najpierw bramką kontaktową, a później wyrównaniem. Co prawda Grzesiek Lech próbował w drugiej, na początku drugiej połowy powtórzyć swój wyczyn z pierwszej i też strzelić bramkę od razu. No niestety po, po, po dobrym podaniu od Kujawy minimalnie nie trafił w bramkę. Obie drużyny chciały zmienić ten wynik. Zarówno Suwałki mocno dążyły do wyrównania, jak i Stomil chciał podwyższyć prowadzenie. Niestety ta sztuka udała się tylko Suwałkom.
No i będą to w gruncie rzeczy takie chyba smutne święta, bo, bo gdzieś, gdzieś ten wielki niedosyt jest, bo, bo zespół prowadził dwa zero po tych dziesięciu minutach i ostatecznie, ostatecznie zremisował. Ja czuję taki mocny, mocny niedosyt. Takie mam odczucie, jakbyśmy ten mecz przegrali, a
Takie miłe, złego początki. Też tak myślałem, że będą trzy punkty i w radosnych nastrojach udamy się do domów świętować.
kibice, czy jak to z trybun wyglądało, tam była jedna sytuacja, chciałbym znać twoją opinię. Rafał Remisz, piłka przy ciele, czy jednak ręka w tej sytuacji?
Moja opinia jest taka, że ręka w tej sytuacji. On, robiąc ślizg, ta ręka poleciała, nie miał jej przecież, ona poleciała za nim i, i, i piłka trafiła w rękę i wydaje mi się, że powinien być tam karny.
Czyli sędzia mógł podyktować.
Mógł. Znaczy, według mnie, no, zobaczymy jak, jak pokażą powtórki.
Oczywiście sędzia dzisiaj bardzo dużo dziwnych decyzji, strasznie dużo żółtych kartek, nie widział faulów i to w dwie strony i tak wprowadził trochę tej nerwowości, nerwowości, że nie podobała mi się dzisiaj ta, ta jego praca. A no co zrobić, no, sędzia był taki sam, boisko takie same, remis dwa dwa. Czas pokaże, czy, czy, czy zespół wyciągnie wnioski z tego spotkania. Najbliższa okazja w Chojnicach na wyjeździe, tam też nie będzie łatwo. Chojniczanka ostatnio nie jest, nie jest w formie, będzie też chciała, chciała w końcu wygrać. Później następny mecz w Olsztynie dopiero pod koniec kwietnia z Zawiszą Bydgoszcz, bo mecz z Dolcanem z wiadomych względów się nie odbędzie, ale w tym czasie, co ciekawe, Stomil ma jechać do Radomia na sparring z Radomiakiem na pożegnanie miejscowego stadionu. Nie widzicie tej miny, ale Krzysiu jest zaskoczony, ja też byłem zaskoczony. Wiadomo, zespół musi być, zespół musi być jakby w grze w tym jak najbardziej, sparring tutaj jak najbardziej, ale czy koniecznie trzeba jechać do Radomia i, i, i żegnać tamtejszy stadion? A co dla kibiców tutaj w Olsztynie, o nich też trzeba, trzeba pomyśleć. Ale już nie marudźmy na, na, na sam koniec, bo, bo w końcu idą święta i wszystkim życzymy spokoju, przede wszystkim spokoju, zdrowych, rodzinnych, rodzinnych świąt. Widzimy się po meczu, widzimy się, mam nadzieję, że już się widzimy, a nie tylko słyszymy po meczu w Radomiu, a jutro w niedzielę, przepraszam, w Chojnicach.
W Chojnicach.
Do Radomia jeszcze nie, jeszcze nie wiem, czy pojedziemy. Oczywiście, że w Chojnicach. A jutro w niedzielę zapraszamy po śniadanku, po spacerku, po kościele. Zapraszamy na nasz portal sport egit kropka p l. Kilka będzie ciekawych tekstów, takich świątecznych.
Tak, do poczytania, żeby nie tylko siedzieć przy stole. Wesołych świąt.